Dzień dobry się z Państwem, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam wszystkich do Tarota na horoskop na miesiąc październik. Witam wszystkich, ale zapraszam zwłaszcza zodiakalne panny, ponieważ jest to horoskop dla Was. No właśnie, dziś już mamy, zdaje się, drugi październik, a horoskop jest na październik, więc ta energia będzie łatwo taka do uchwycenia, tak? Ponieważ już jesteśmy w tym miesiącu. No i zobaczymy, od razu przechodzimy do rzeczy, jakie tu są takie główne, generalne energie. Jaka tutaj generalna energia Wam przyświeca, panienki, w tym miesiącu październiku? O Jezu, devil. Diabełek nam tutaj przyświeca. Niestety mamy tutaj to, co mamy, więc ja bym powiedziała, trzeba, panienki, uważać, czy nie utknęłyście w jakichś swoich wyobrażeniach albo w jakimś, czy nie karmicie się jakimiś kłamstwami, czy nie powodujecie zastoju w swoim życiu właśnie poprzez jakieś fantasmagorie, kłamstewka, które sobie opowiadacie, okłamujecie same siebie, tkwicie gdzieś, ponieważ no, oderwałyście się od rzeczywistości i nie chcecie z tego wyjść. A to może dotyczyć tak pracy, jak i związku, relacji jakiejś, czy jakiegoś życia osobistego w ogóle, tak, jakiegoś rozdziału w życiu osobistym, więc e, od razu trzeba na to zwrócić uwagę. Ten diabełek będzie wywierał na Was silny wpływ i póki co w kartach zobaczyłam, to nie na korzyść, bo diabeł też ma wiele korzyści, ale u Was na ten moment to, co było widać, to raczej właśnie będzie Was trzymał w takich e, opowiadanych sobie bajkach, albo ktoś opowiada Wam bajki, tak? Ojej, no dobra, wypadło. Wypadły trzy karty, więc nawet dużo kart, ja je schowam, ale tylko zobaczę. Siedem y, kubków wypadło, które przed chwilą było na spodzie, więc rzeczywiście ktoś Wam opowiada bajki, jest dwa kielichy, więc w jakiejś relacji, tak pracowej, zawodowej albo miłosnej może być, mamy lovers, kochankowie, tak? Czyli jest tu jakaś trzecia opcja, ktoś trzeci nam się tutaj wtrąca. Mamy pazia kielichów, czyli jest tutaj oferowane jakieś uczucie i jest odwrót. Ja bym powiedziała tak, uważajcie, ktoś tutaj ewidentnie w jakiejś relacji powoduje wasze, powoduje jakieś kłamstewka, mydli wam oczy, a podczas kiedy w związku, w relacji pracowej, czy zawodowej, czy, czy miłosnej jest ich trzech, tak? Są, jest więcej osób do, do podziału uczuć czy tam kasy. Jest co chwila oferowanie czegoś, co chwila wyjaśnianie, tak, rozmarzenie, znowu maślane oczy i znowu wracam, odchodzę, wyjaśniam, przepraszam i, i końca tego nie ma i ten diabeł jakby o tym mówi, tak? Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc to nie, nie będzie pewnie dla wszystkich panienek, ta historia, którą przed chwileczką tutaj nam się objawiła w kartach, no ale dla niektórych może.
Tak czy inaczej, diabełek tutaj nie działa na naszą korzyść w tym miesiącu, tylko raczej nas e, rozmydla. Dobra, jakie będą najważniejsze tu wydarzenia dla Was, panieneczki, na ten miesiąc? Proszę bardzo, mamy króla kielichów, mamy uczucia. Uczucia mogą być fałszywe albo toksyczne. Mogą być jakieś nałogi tutaj się u Was objawić, tak? Nie wiem, lekomania, picie, palenie, spanie, jakieś rozczulanie się nad sobą, czy opowiadanie jakichś toksycznych rzeczy, czy właśnie takie e, miłości jakieś toksyczne, albo jegomość toksyczny, tak? Który a, po prostu a pod spodem mamy siódemkę, który tutaj coś jest nam wykradane, coś jest nam zabierane. Może właśnie to my zabieramy sobie swoją własną energię poprzez czy zdrowie, czy energię poprzez właśnie nałogi, czy tkwienie w jakichś banialukach, tak? Albo my komuś kradniemy, albo ktoś nam po prostu, tak? Uczucia, czas, miłość, zdrowie, et cetera. Jest nam to po prostu wykradane. Jakaś jest tu duża toksyczność. Hmm. Zobaczymy. To może być dla niektórych panienek, teraz usłyszałam, dla niektórych panienek może być praca. I znowu weźcie poprawkę, jest to czytanie ogólne, więc nie, nie dla wszystkich. Ale teraz usłyszałam, dla niektórych może być taka praca, gdzie e, czujesz się w tej pracy fantastycznie być może, jest e, dobrze, a nie wynika to z jakby z powodów finansowych, tak? I ktoś trzyma, albo ta praca cię trzyma z powodu dobrej atmosfery, albo szefa, albo po prostu jest fajna rodzinna atmosfera, albo ktoś ciebie cały czas bierze na tą atmosferę właśnie, a, a, a finansów to jak nie widać, tak nie widać, tak? Albo są po prostu takie, co kot napłakał i należałoby iść w nową drogę już, a, a ciebie trzyma tutaj, tak? To też dla niektórych panienek może być. Jakie tutaj jeszcze wydarzenia dla ciebie? Judgment, sprawiedliwość, sprawiedliwość, która nie może się odbyć, tak? Albo jest zła ocena czegoś. Tkwimy w jakiejś złej ocenie, nie chcemy się wyzwolić. Głosimy jakąś nie, nie, nie swoją prawdę. Nie, nie chcemy. Dobrze, rozłożę jeszcze karty. Hmm. O Jezu, no i znowu się pokazuje tutaj relacja, tak? No może być ta praca właśnie, słuchajcie. Miłość bardziej tutaj mi się relacją i pod spodem mamy Adonisa. Ado, Adonisa z konarem płonącym. <laughs> Bardziej mi się to na uczucia pokazuje, ale powiem też w wersji pracowej. Trzyma nas jakiś diabeł w robocie. Z, Z powodu jakiejś, albo tu jest toksyczność duża w pracy i nie chcemy tego zakończyć, nie chcemy tego w jakiś sposób ocenić, zobaczyć, podsumować, tak? Nie chcemy do, dokonać innego wyboru, nie chcemy tego zrobić, ponieważ ten diabeł nam tu trzyma. I tak jak powiedziałam, to może być bardzo fajna atmosfera w pracy, tylko pieniędzy nie widać, tak? Tylko pieniędzy nie. Albo może być zupełnie inna historia, że mamy jakiegoś kochanka w pracy i tylko on tak naprawdę nas, czy, czy ktoś nam się po prostu podoba i tylko to nas tak naprawdę trzyma, zamiast zobaczyć, że to w ogóle sensu żadnego nie ma i pójść w innym zupełnie kierunku. Tego nie chcemy, tak? Tego nie chcemy, na tym się zawiesiliśmy. Mogą być też wszelkie inne sytuacje w robocie, gdzie jest po prostu fałsz, obłuda, a no i, ale my tam tkwimy, tak? Nie, nie chcemy tego widzieć i koniec, tak? Nie, nie chcemy dokonać wyboru, a należałoby. I to jest, bym powiedziała, tyle na temat e, pracy. E, a należałoby się, jakby powiedzieć, wyrwać z tego diabełka, posłać go do piekieł, odrodzić się i dokonać zupełnie trzeciego wyboru, tak? Ale tego nie, bynajmniej nie wiem, czy nie zrobimy na ten moment, ale jest z tym ogromna trudność, tak? Jest trudność z przeniesieniem się no, gdzie indziej, tak? W jakieś o, odejście od tej sytuacji i przeniesienie się zupełnie w inne rejony, jest z tym ogromna, duża trudność. Trudność z wyrwaniem się z tego diabła. Ugrzęźliśmy gdzieś. Natomiast kwestia miłosna pokazuje się taka, że no właśnie, może być, może być tak, że tkwimy cały czas w jakiejś starej sytuacji, w starej relacji, która jest dla nas niszcząca, toksyczna, a zaburza nam w ogóle pole widzenia naszego, jasność widzenia, myślenia. Może mieć związek z mężczyzną, który tak naprawdę jest toksyczny. Może być tak, że on właśnie wraca, odchodzi, wraca, odchodzi, tak? No właśnie i nie umiemy się z tego uwolnić. Nie chcemy dokonać tego rozrachunku, tak? Po prostu chcemy tam tkwić w tym diabełku, bo jest coś tam kuszącego, tak? Coś tam jest takiego, co nas po prostu kusi. Jakaś sfera dobrze żre, tak? Nieważne, że wszystkie inne się walą z tego powodu, ale jakaś jedna sfera dobrze żre, bynajmniej my się tak oszukujemy i w związku z tym może tutaj ten seks jest dobry, tak? Albo, albo tu jest jakaś pasja, która po prostu, albo ten jegomość jest tak charyzmatyczny, albo tak potrafi wzrokiem na nas popatrzeć, że po prostu gumka od majtek pęka, tak? I no nie da rady wyjść z tego. Czy mo- może być tysiąc innych powodów, ale no nie jesteśmy w stanie się tutaj z tego uwolnić, a należałoby posłać jegomościa do czeluści piekielnych i e, iść po prostu dalej, tak? To jest taka sytuacja. E, nie dokonujemy takiego wyboru. Natomiast ja bym powiedziała, jest szansa na to, że możemy to zrobić, jeżeli uda nam się Jeżeli uda nam się ocenić te uczucia, tą sytuację finans-, tą sytuację uczuciową, bądź tego jegomościa, jeżeli tylko uda nam się postawić go pod ten lincz, pod ten pręgierz, taki sąd, który, gdzie my jesteśmy tym sędzią, no może się okazać, że zobaczymy bardzo różne rzeczy, tak? I że jasno zauważymy, że właściwie my to tutaj albo ten jegomość jest piątym kołem w naszym życiu, albo my tutaj robimy za takie jakieś o, cudzą pościel, tak, żeby ktoś mógł się wyspać i będzie nam łatwiej po prostu wtedy no, do tych czeluści go wy, wygnać, tak, posłać i dokonać zupełnie korzystniejszego dla nas wyboru. Albo jeżeli dojrzymy, że ktoś nam tutaj w małżeństwie coś niefajnie się kręci, to może będziemy w stanie, jeżeli tylko przejrzymy na oczy, nie będziemy bali się prawdy, to może być tak, że my tego kogoś, tak, poślemy do, do diabła, no i, i decyzja zostanie podjęta taka, jaka powinna być. Zobacz, takie karty mi się tutaj pokazują, tak? Tak bardziej ogólnie, jakaś dla wszystkich panienek, musicie zwrócić uwagę, czy, czy właśnie też na te nałogi zwróćcie uwagę, ale też tak bardziej bym powiedziała, że ogólnie dla wszystkich, że musicie zwrócić uwagę na to, czy, czy w sferze psychicznej, uczuciowej, psychicznej, mentalnej, emocjonalnej, czy, czy nie, nie ma, czy nie żyjecie jakimś obrazem z gruntu fałszywym, tak? Czy jakiś obraz, sfer, nie wiem jak to powiedzieć, a, czy po prostu, me, men, no nie wiem jak to powiedzieć, jakiś obraz fałszywy jest w waszym życiu i czy wy to widzicie, bo może być tak, że nie. Może być też dla niektórych zdrada w ogóle w związku, w małżeństwie. Więc też musicie na to, na to uważać w tym miesiącu. No coś tutaj tak ta rodzina jest zagrożona, sielanka, spokój, dobre małżeństwo. Teraz usłyszałam, że słuchajcie, jeżeli jesteście w małżeństwie, no tam dziesiątka kielichów była pod spodem. Jeżeli uważacie, że teraz do tych panienek, które są w małżeństwach już długoletnich, jeżeli uważacie, że że, że w waszym małżeństwie jest ok, ponieważ jest bezpiecznie, ciepło i Józek jest posłuszny, tak, i, i robi wszystko to, co chce, to uważajcie, panienki, bo Józkowi tak naprawdę może to nie wystarczyć. Że to może być, bo, bo tu jest jakiś zły obraz, tak? I też podepnijcie sobie pod jakieś inne sytuacje w swoim życiu. Ja podaję jakby jeden z przykładów, tak? A wy sobie to, żeby wiadomo było, o co chodzi, a wy sobie możecie przełożyć na inne, na inne aspekty życia, bo jest to czytanie ogólne. Macie jakiś zły obraz, macie oglądu, więc po, przysłowiowo powiedzmy, jeżeli jesteście w długotrwałym małżeństwie, gdzie jest ciepło, sielsko, anielsko, bezpiecznie, żyjemy sobie pod kloszem, jesteśmy pewni swego, Józek jest w, w bamboszach, słucha się nas, posłuszny, wiemy gdzie, gdzie był, o której godzinie, tak, i zawsze do domu wraca. To jest jakiś fałszywy obraz wasz, bo Józkowi może to nie wystarczać. Józek może dokonać rozrachunku jakiegoś, podsumowania jakiegoś tutaj właśnie tejże historii i stwierdzić, że, że on chce czegoś więcej, że on tutaj jest nierealizowany w jakiś sposób. Diabełek może mu tutaj szeptać i ten diabełek będzie rzutował na wasze życie, na wasze małżeństwo, wasz związek, relacje. A, i może być tak, że Józek po, e, czy tam, czy tam Kazimierz, czy tam jakiś inny, tak, może Chęczysław, może dojść do wniosku, że to mu jest, że to mu nie wystarcza po prostu. I może być taka sytuacja, że zdecyduje się na, na inny wybór, tak? Po prostu pójdzie bokiem. I ten diabeł będzie rzutował na, na wasze, na wasze sprawy, na wasze życie, ponieważ ktoś pójdzie bokiem, no będzie ktoś dla was bliski, ważny, będzie to miało przerzut na wasze życie. Ale to jest jeden z przykładów, które podałam, tak? Natomiast musicie zwrócić uwagę na to, tu mamy y, stronę mieczową pod spodem, więc jest coś na rzeczy, że jest jakiś zły obraz rzeczywistości w waszym życiu, tak? W jakimś aspekcie i trzeba to po prostu zobaczyć. Ale też mówi mi ta karta o tym, czy i, te, i ten diabeł tu, że naprawdę zastanów się, panienko, czy te, to miejsce, w którym jesteś, nie wiem, czy tu chodzi o pracę, o, o, o rozwiązek, o adres zamieszkania, cokolwiek, czy o środowisko, w które właśnie wlazłaś, czy, czy tu, gdzie jesteś, to czy rzeczywiście jest to miejsce dla ciebie, tak? To miejsce, to towarzystwo, to środowisko, ta praca, czy to naprawdę jest dla ciebie? Czy przypadkiem nie powinnaś być gdzieś indziej, tak? Czy to takie dla ciebie do rozważenia. Też zwróć uwagę na to, czy przypadkiem nie ignorujesz swoich jakichś pomysłów, przeczuć, pomysłów. Czy tego nie ignorujesz, tak?
Czy coś Ci nie umyka, nie, nie ulatuje? Takie tutaj dla Ciebie są karty. Na co nie masz wpływu? Na co nie masz wpływu? Co tu jest przeszkodą, co jest źle? Nie masz wpływu na to, że ktoś odejdzie, że, że ktoś może chcieć odejść, albo że ktoś mm, może Cię zatrzymywać gdzieś właśnie, tak jakby to jest poza Twoją kontrolą, że są to jakieś... Nie masz wpływu na to, że ktoś ma czegoś dość, więc zwróć uwagę na to, że jakiś tutaj Chęczysław może chcieć dać nogę, tak? Zwróć na to uwagę. Diabeł Ci mówi wtedy, w takim razie będzie rzutował w taki sposób, że trzeba się uwolnić od czegoś dla niektórych, ale jednocześnie mówi o tym, że, że to Ty musisz, jeżeli chcesz coś zatrzymać, to Ty musisz dokonać tutaj jakiejś oceny Twojego żywota, oceny tego diabła, który to wszystko spowodował, ale jednocześnie w tym diable no warto zrobić wszystko, wszystko, żeby było tak, tak jak w naszej woli, tak? Wedle naszej woli. Więc działać odważnie, z rozmachem. Może kusić, może trzeba, jeżeli Chęczysław nie dostawał tego, co, co mu się wydawało, że, że powinien, a ty osiadłaś na laurach i Chęczysław stwierdził, że czas iść w tany, bo, bo jest głodny, to diabeł w takim razie może ci powiedzieć, że to ty musisz tutaj dojrzeć tego diabła, tak? Może diabła swojego, może diabła Chęczysława, a może diabła i twojego, i Chęczysława, ale żeby pokonać tego diabła jednocześnie, musisz sama się stać tym diabłem. Może ty masz teraz kusić, może ty masz działać w taki sposób, żeby Chęczysława z powrotem do siebie przyciągnąć, tak? Bo nie masz wpływu na to, że ktoś ma czegoś dosyć. Ktoś może chcieć odejść realnie albo w swojej głowie. Co chwila robi gdzieś wycieczki, tak? Co chwila marzy o jakiejś Jadwidze, tak? Albo po prostu ktoś, nie masz wpływu na to, że ktoś systematycznie gdzieś chadzał, tak? I wracał, odchodził, wracał, odchodził. To taki jeden z przykładów. Przełóżcie sobie to proszę na, u siebie na historię. Nie masz na to wpływu. A na co masz wpływ? Masz wpływ na to, żeby odrzucić tego diabła, tak? Mamy piątkę monet. Masz wpływ na to, żeby znaleźć wyjście z takiej sytuacji, żeby odrzucić diabła, żeby odrzucić, żeby skończyć, zaprzestać z jakąś sytuacją, która jest dla ciebie niefajna, niemiła, która cię jak bagno wciąga, gdzie grzeźniesz, tak? Albo ukrócić jakiemuś Chęczysławowi jakiś tu wycieczek gdzieś realnych bądź mentalnych, gdzieś, gdzie ciągle ucie-, ucieka. Masz wpływ nad tym, żeby skończyć też jakieś nadmierne emocje, złe emocje, burzliwe jakieś kłótnie mogą to być, czy jakieś złe namiętności, tak? Czy jakieś zdrady tu, czy coś, czy po prostu kłótnie rodzinne, toksyczne jakieś rozmowy, toksyczne oddziaływanie, czy nałogi. Masz wpływ na to, że to Ty możesz o tym zadecydować, to Ty możesz powiedzieć koniec, tak? Basta. Możesz zakończyć jakąś relację, zakończyć współpracę toksyczną, zakończyć złą pracę, gdzie nie ma kasy, oszustwo, tak? I bazowanie na emocjach tylko. Masz szansę zrobić podsumowanie, trzeci wybór, dokonać, pokonać diabła, a w niektórych sytuacjach jest taka dla Ciebie podpowiedź, że aby pokonać diabła, sama musisz się stać diabłem, tak? Pewnie w takich sytuacjach właśnie, gdzie trzeba spowodować, że nasz ślubny Chańczysław, żeby nie robił wycieczek gdzieś, to żeby pokonać jego diabła, muszę stać się diabłem, kusicielką, żeby go zatrzymać. Ale to Ty masz tutaj wpływ na to, żeby przestać karmić diabła, tak? Żeby przestać to dokarmiać, dać mu pustą michę, tak? Albo wystawić mu rachunek. Jakby to jest dla Ciebie. Pod spodem mamy dziewiątkę pentakli, która mówi nam o tym, że to Ty możesz właśnie znaleźć wyjście z jakiejś trudnej sytuacji poprzez jakby powrót do piękna, powrót do poczucia własnej wartości, do czerpania z jakiegoś bogactwa, które już wzbogaciłaś w sobie, bądź wspólnie z Chęczysławem, tak? Musi być jakaś godność, tu poczucie wartości, chęć stanie, posiadania pieniędzy, jeśli chodzi o pracę, tak? Nie patrzymy tam na dobre sytuacje jakieś tam, czy toksyczne, emocjonalne szantaże, czy po prostu fajna atmosfera, gdzie, która nas wciąga, kasy nie daje. Jakby tu ma być równowaga, tu ma być piękno, mają być pieniądze, czerpanie z tego, co już wypracowałam, czerpanie ze swoich talentów, dobre towarzystwo, dobry poziom, tak? A takie tutaj rzeczy ma, mają zaistnieć, więc tu możesz przestać karmić tego diabła, pustą michę mu dać, tak? I żryj z pustej michy, jak chcesz. Co ci się tutaj, panno, plącze pod nogami? Co jeszcze jest problemem? Plącze się w, tu w październiku dla Ciebie pod nogami. The Moon, no, księżyc, tu są niejasności, kłamstwa, tu cały czas mówię. Ech. Moja droga panienko, tu naprawdę masz jakąś taką dziką sytuację w tym miesiącu, że y, ugrzęzłaś w jakimś diable albo jakieś two-, twoje otoczenie, ktoś z twoich bliskich i to rzutuje niestety na twoje życie. Musisz odkryć jakąś prawdę, E, zobaczyć jakieś inne zupełnie rzeczy, które są na ten moment dla Ciebie ukryte albo które Ty sama ukrywasz, sama nie chcesz widzieć, sama nie chcesz stanąć jakby w prawdzie, to musi wypłynąć na jaw, tak? Bo tu może być właśnie problem też jakieś samooszukiwanie się. Ktoś nas oszukuje albo my się w czymś oszukujemy. Może być też problem z kobiecością, tak? Jeżeli ja mówię, że Chęczysław ma chęć, nie masz na to wpływu, że Chęczysław robi jakieś wycieczki realne czy, czy mentalne i żeby pokonać diabła w takim wypadku ty masz się stać tym diabłem, a problemem jest twoja kobiecość, tak? Albo relacje z kobietami, albo właśnie twoja kobiecość jakaś taka. Może być problemem jakaś cykliczność, ktoś cyklicznie gdzieś łazi, tak? Cyklicznie robi jakieś wycieczki, albo cyklicznie powtarza się jakaś sytuacja, albo cyklicznie trafiasz na tych samych facetów, którzy mają dokładnie ten sam schemat działania, tą samą mentalność i to powtarza się u Ciebie cyklicznie. Więc to też jakieś takie cykle, zwróć na to uwagę, to może Ci się plątać, tak, być pod nogami, ale też relacje z kobietami, kobiecość, Twoja kobiecość, ciąża, uwaga na jakąś, na, na nieplanowaną ciążę, jeżeli byś, jeżeli nie, nie masz takich zamiarów, tak, no to uwaga, bo się przy tych kartach też może przytrafić i to Ty masz wpływ na to, żeby do tego nie dopuścić, jeżeli tego nie chcesz, tak, więc tu to, to też takie by było mm, dla Ciebie. A jaka jest jeszcze rada dla Ciebie, panienko? Taka generalna rada dla panny na październik. Słońce zaszło. Jak tutaj o tych ciemnych sprawkach mówiłam, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Jaka rada dla Ciebie jest, panienko? Sześć mieczy. To trzeba tutaj odpłynąć od czegoś, po, poszukać, tu, tu mamy trzeci wybór i tu mamy trzeci wybór. Generalnie chodzi o inny wybór, tak? Bo jest to czytanie ogólne, więc nie dla wszystkich będzie, nie znam Waszych historii osobistych. Więc jakby tutaj jest konieczność uspokojenia się, uspokojenia czegoś, kogoś, odpłynięcia od sytuacji osoby, e, sposobów zachowań, sposobów myślenia, wypłynięcia gdzieś dalej, pozwolenie sobie na now, nowe kierunki, nowe prądy myślenia, nowe jakieś tutaj rzeczy, tak? Nowe umowy, nowe zupełnie sprawy. Tak bym powiedziała, radą jest dla Ciebie yy, zostaw coś, odejdź, uwolnij się, tak? Pozwól sobie na rozwój. Inny wybór. Takie karty dla Ciebie, moja droga. Nowe ścieżki, wytyczanie nowych ścieżków, ścieżek, badanie nowych lądów. E, takie karty dla Ciebie, panienko. I życzę powodzenia. Takie karty dosyć, dosyć. No, pamiętaj, że czasami musisz sama stać się diabłem, żeby diabła pokonać. Zastanów się, w jakich dziedzinach życia to u Ciebie będzie aktualne. Pa!